Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu. Wystartował sezon turystyczny na Mazowszu. Nowoczesny autobus dla Nowego Miasta nad Pilicą. Mazowsze wspiera seniorów i młodzież. Czas odpocząć. To hasło otworzyło sezon turystyczny w województwie mazowieckim. Tegoroczna odsłona kampanii Odpocznij na Mazowszu zachęca przede wszystkim do doświadczenia naszego regionu wszystkimi zmysłami. A Mazowsze może poszczycić się wieloma atrakcjami i walorami nie tylko krajobrazowymi, ale także kulinarnymi. Na odwiedzających czekają też liczne instytucje kultury czy obiekty historyczne.
Województwo mazowieckie odnotowało w ubiegłym roku znaczny wzrost liczby turystów, zarówno krajowych, jak i zagranicznych, stając się najczęściej wybieranym regionem w Polsce pod względem liczby udzielonych noclegów, wyprzedzając nawet województwa nadmorskie i górskie. W Warszawie nad Wisłą na pokładzie statku Fisherman odbyła się konferencja prasowa inaugurująca sezon turystyczny 2025 na Mazowszu.
Mamy największą rzekę w Polsce, ale mamy też przepiękne lasy, łącznie z Kampinoskim Parkiem Narodowym, no i mnóstwo, mnóstwo instytucji kultury, tak, które są rozrzucone po całym Mazowszu.
Mazowsze jest zaskakujące, bo w pierwszej chwili, jeżeli ktoś nie zna Mazowsza i się zastanawia, czym to Mazowsze faktycznie jest, to w pierwszej kolejności pewnie myślimy o tym, że to jest Warszawa, czyli wielkomiejski zgiełk i gdzie tu odpoczywać. A Mazowsze już za rogiem granicy Warszawy tak naprawdę zaskakuje przyrodą i tą wielością ofert spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu.
Jednym słowem, naprawdę tutaj jak studiujemy historię naszych miejscowości, naszych gmin, to praktycznie wszędzie jest coś ciekawego do zobaczenia.
Dużą zaletą województwa mazowieckiego jest m.in. jego centralne położenie, a dobre połączenia lotnicze i kolejowe sprawiają, że region staje się często wybieranym kierunkiem turystycznym. Mazowsze to także kulinarne serce Polski. Liczne restauracje i punkty gastronomiczne oferują rozmaite potrawy i połączenia smaków.
Jeżeli chodzi o te potrawy, które są na całym Mazowszu, to tak naprawdę chyba zabrakłoby nam czasu, żeby je wszystkie powymieniać i włącznie nawet, czy są dobre, czy nie są dobre. Tych potraw teoretycznie naliczyliśmy około 800 tak naprawdę, a wiemy, że jeszcze można było to nawet wyciągnąć spokojnie do 1000 albo nawet i jeszcze więcej. Mamy świadomość, że jest to kuchnia, która wykorzystuje to, co też za czasów bardzo dawnych było na miejscu, czyli była to kuchnia to, co tak naprawdę udało nam się wyhodować na polach, czyli chociażby różnego rodzaju kasze, ziemniaki, warzywa, Czy tradycyjna kapusta kiszona, która jest obecna w całej Polsce, no to w tym przypadku, jeżeli chodzi o kaszę gryczaną chociażby, no to można ją przygotować właśnie w sposób albo na słono, albo też na sposób słodki.
Mazowsze stawia na aktywny wypoczynek. Wśród sezonowych atrakcji zaplanowanych przez samorząd województwa są m.in. mazopikniki z koncertami, zawody sportowe czy spływy kajakowe. Dzięki nowej mapie rowerowej wydanej przez samorząd województwa łatwiej odkrywać Mazowsze na dwóch kółkach. Więcej pomysłów na podróżowanie po Mazowszu można znaleźć w serii 25 mikrowypraw dostępnych na kanale YouTube Moda na Mazowsze.
W Polsce ponad milion uczniów dojeżdża do szkół. Najwięcej, bo aż 140 tysięcy na Mazowszu. Z myślą o ich bezpieczeństwie samorząd województwa od 3 lat realizuje program Autobusy dla mazowieckich szkół. Dzięki niemu kolejna gmina zakupiła autobus szkolny. Tym razem pojazd trafił do Nowego Miasta nad Pilicą.
Niemal co piąty uczeń na Mazowszu w wieku od 7 do 19 lat dojeżdża do szkoły. Program Autobusy dla mazowieckich szkół od 3 lat wspiera finansowo gminy w realizacji ustawowego obowiązku dowozu dzieci i młodzieży, w tym z niepełnosprawnością, do szkół.
Gminy, zwłaszcza te gminy wiejskie czy miejsko-wiejskie, często mają problem z dowozem dzieci do szkół, zwłaszcza że dysponują często starymi, zużytymi autobusami. Bardzo wiele gmin <clears throat> corocznie składa te wnioski i co roku kilkanaście takich autobusów trafia do naszych dzieciaków, które dzięki temu bezpiecznie, w komfortowych warunkach, również dla dzieci niepełnosprawnych, mogą podróżować do szkół codziennie.
Nowoczesny, klimatyzowany i bezpieczny autobus w Nowym Mieście nad Pilicą zastąpił wysłużonego poprzednika. Będzie dowoził uczniów do 3 szkół.
Przez ostatnie 22 lata mieliśmy Gimbusa, ale on już zużył się, no tyle lat jeździł i od pół roku nie mieliśmy autobusu.
Dotychczasowe 3 edycje programu Autobusy dla mazowieckich szkół to w sumie ponad 100 autobusów. Tylko w tym roku dofinansowany zostanie zakup 35 pojazdów, na co władze województwa przeznaczyły blisko 14,5 miliona złotych. Pierwsze umowy zostały podpisane pod koniec maja.
W województwie mazowieckim mieszkańcy mają realny wpływ na życie społeczności lokalnych bez względu na wiek. Ważnym elementem są młodzieżowe rady, a także rady seniorów. Obie grupy mogą liczyć na wsparcie.
Na Mazowszu powstaje coraz więcej młodzieżowych rad na różnych szczeblach, od dzielnic przez gminy, miasta aż do województwa. Uczniowie i studenci mogą brać udział w konsultacjach, organizować różnego rodzaju akcje, a także opiniować uchwały.
To buduje Takie poczucie społeczeństwa obywatelskiego uczy młodzież też działań na rzecz lokalnej społeczności, właśnie w aspekcie już działania, funkcjonowania samorządu.
Władze Mazowsza wspierają działalność młodzieżowych rad w ramach programu Mazowsze dla Młodzieży.
Taka realna przestrzeń dla głosu młodzieży. I to jest bardzo istotne w dzisiejszych czasach, kiedy mamy dobę internetu, kiedy mamy społeczeństwo, które wycofuje się, można powiedzieć, młode społeczeństwo od takiej działalności społecznej, lokalnej, więc to tym bardziej cieszę, że młodzieży się chce i młodzież chce brać udział w tych wszystkich takich inicjatywach dla własnej społeczności.
Ponad 2 300 000 złotych pomoże zrealizować ponad 100 projektów związanych z powoływaniem lub wzmacnianiem istniejących rad młodzieżowych, w tym warsztaty z wystąpień publicznych i pierwszej pomocy, podcasty, wyjazdy szkoleniowo-integracyjne czy zajęcia stworzenia wizerunków sieci.
Mamy bardzo fajny skład, ta młodzież jest bardzo aktywna, bardzo często przychodzi na spotkania, jestem pod wrażeniem ich działalności.
Jesteśmy głosem młodzieży w mieście, reprezentujemy naszych uczniów, naszych szkół, żeby młodzieży w mieście żyło się lepiej. Pieniądze posłużą poprawie funkcjonowania Młodzieżowej Rady Miasta. Będą to m.in. szkolenia, będzie to wyjazd integracyjny, będzie to wizyta studyjna u innej Młodzieżowej Rady Miasta.
Mazowsze wsłuchuje się także w głos doświadczenia. Co czwarty mieszkaniec Mazowsza jest seniorem. Wychodząc im naprzeciw, powstał program Mazowsze dla Seniorów, który wspiera inicjatywy związane z aktywizacją osób starszych, zapobieganiem ich wykluczeniu czy służących poprawie jakości ich życia.
Projekt, który zapewni zajęcia kulinarne i zapewni zajęcia sportowe. Bardzo, bardzo potrzebne dla naszych mieszkańców.
W tym roku powołaliśmy Senioralną Radę Powiatu i następnym krokiem jest pozyskanie dofinansowania na działalność tej Senioralnej Rady Powiatowej. I tutaj oprócz szeregu warsztatów, różnych aktywności, także chcemy zrobić bardzo duże wydarzenie i będziemy organizować Senioralia Powiatu Płońskiego.
Władze Mazowsza wsparły w tym roku w sumie 73 projekty senioralne na łączną kwotę ponad 2 600 000 złotych.
Polska zmaga się z problemem niedoboru wody. Na jednego mieszkańca przypada około 1600 m3 na rok. To trzykrotnie mniej niż średnia europejska. Dlatego tak ważne jest przemyślane gospodarowanie tym surowcem. W Kępinie, w gminie Gąbin, właśnie zakończono rozbudowę jednego z największych lokalnych systemów uzdatniania.
Polska znajduje się na przedostatnim miejscu w Europie pod względem zasobów wodnych, a spośród wszystkich województw to Mazowsze zużywa najwięcej wody. Dlatego zarządzanie tym surowcem staje się poważnym wyzwaniem. Nowoczesne stacje uzdatniania wody mogą pomóc zminimalizować jej zużycie.
Musimy przyznać, że przecież czysta woda dostępna to jest podstawa życia tak naprawdę. Chodzi o to, żeby też ona była jak najwyższej jakości, jak najlepszej jakości. To te stacje uzdatniania wody to zapewniają.
Stacja w Kępinie na przestrzeni ostatnich lat była modernizowana w kilku etapach.
To jest duża inwestycja, wspierana również przez środki z Unii Europejskiej i w tym zadaniu przewidziane było modernizacja tej stacji, a także polepszenie systemu uzdatniania wody i zabezpieczenia wodę surową.
Będziemy mieli większą płynność z działania całego układu.
Inwestycja została dofinansowana w kwocie blisko 3 200 000 złotych w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich.
XIX-wieczny dwór w Nowych Iganiach zostanie odbudowany. Zrujnowany zabytek stanie się siedzibą nowej filii Muzeum Regionalnego w Siedlcach. Powstanie w nim Muzeum Powstania Listopadowego.
Pod koniec 2020 roku zabytkowy dworek odkupił samorząd województwa mazowieckiego. Odbudowa obiektu, który powstał w 1828 roku, ma potrwać 2 lata i będzie prowadzona pod okiem konserwatora zabytków.
Trzeba było zrobić inwentaryzację, trzeba było prace geologiczne, trzeba było przygotować też budynek. Decydując się na zakup tego budynku, wiedzieliśmy, to już wtedy była decyzja o tym, że będziemy ten budynek remontować i że będziemy temu budynkowi przywracać historię.
Będziemy starali się zachować w budynku naszego dworu, organizując Muzeum Powstania Listopadowego, także historię wsi Iganie. To będzie jeden z rozdziałów. Drugi rozdział to będzie poświęcony Powstaniu Listopadowemu, a trzeci rozdział to będzie poświęcony dwóm bitwom zwycięskim 10 kwietnia 1831 roku. Wtedy rano była pierwsza bitwa pod Domanicami i następna pod Iganiami, które obie zwycięskie były ostatnie powstania listopadowego.
To będzie trzeci oddział Muzeum Regionalnego w Siedlcach po Muzeum Ziemiaństwa w Dąbrowie oraz Muzeum Pożarnictwa w Kotuniu. Władze Siedleckiego Muzeum chcą stworzyć własny produkt turystyczny, który ma być szlakiem placówek udostępnionych zwiedzającym region turystom. Na odbudowę zabytkowego dworku władze województwa zarezerwowały w budżecie blisko 6,5 miliona złotych.
Wystartowały MAZOpikniki. W tym sezonie zaplanowano ich 10 na całym Mazowszu. Pierwszy odbył się w Wołominie. Odwiedziliśmy także Glinojeck. To już czwarta edycja plenerowych spotkań. Na uczestników czeka mnóstwo atrakcji.
MAZOpikniki to przede wszystkim miejsce, gdzie chcemy się spotykać, gdzie powinniśmy się spotykać, gdzie powinniśmy spędzać czas tak naprawdę całymi rodzinami, ze znajomymi. To jest miejsce, gdzie poznajemy Mazowsze, ale takie Mazowsze, które właśnie zaprasza do siebie.
W Wołominie mieszkańcy próbowali sił w tworzeniu lampionów, ekologicznych kosmetyków czy herbat ziołowych. Na stoiskach z regionalnymi przysmakami można było także skosztować pyszności od lokalnych producentów. Podobnie było też w Glinojecku.
Wystąpi Rafał Maserak i żywiołowe warsztaty z Rafałem Maserakiem tańca. Później wystąpi Arleta z fantastycznymi coverami polskimi, Z muzyką popularną, tą, którą znamy i nucimy na co dzień, a na koniec gwiazda wieczoru, czyli Enej.
Szczególnie w Glinojecku naprawdę zachwycili mnie wszyscy uczestnicy dzisiejszych warsztatów tanecznych. Widać, że w tym mieście taniec jest przyjazny. Ludzie kochają tutaj tańczyć.
W tym roku postawiliśmy na lata 80., 90., jest dużo rocka, no dużo fajnej muzyki, między innymi Maanam, Niemen, Zaucha. Naprawdę dużo się dzieje.
Staramy się połączyć to, co wszyscy dobrze znają, czyli stare hity, które ludzie razem z nami śpiewają, ale też chcemy przemycić trochę nowości, trochę rzeczy bardziej folkowych.
Na najmłodszych uczestników Mazopikników czekały m.in. animacje z iluzjonistą.
Najbardziej mi się podobał Manit i warsztaty.
Bardzo podobają mi się atrakcje, szczególnie, że będzie grał Enej, będzie występował Rafał Maserak.
Jak co roku podczas pikników można skorzystać z darmowych badań, takich jak pomiar cukru, EKG czy badanie płuc.
Mogą wykonać podstawowe badania profilaktyczne, skonsultować się również z lekarzem.
Jest też z nami zawsze na Mazopikniku Miasteczko Zdrowia. Możemy tutaj spotkać się po raz pierwszy na przykład z dietetykiem, z kardiologiem i pozyskać te pierwsze informacje albo na przykład skonsultować rzeczy, które nas niepokoją.
Samorząd województwa zaprasza na kolejne Mazopikniki. Przygotowano moc atrakcji, warsztaty, jarmark wyrobów ludowych i produktów regionalnych, animacje, gry, zabawy i konkursy z nagrodami, konsultacje zdrowotne i koncerty takich gwiazd jak Demono, Enej i Stachurski. Więcej informacji znajdą Państwo na stronie Mazowsze Travel.
Oczywiście wszystkich serdecznie zapraszamy na kolejne MAZOpikniki, a ja się z Państwem żegnam. Widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.